Na osiedlu Piaski doszło do dramatycznego incydentu. Brutalna bójka zakończona poważnymi obrażeniami mężczyzny wstrząsnęła mieszkańcami. W nocy z soboty na niedzielę w rejonie blaszanych pawilonów policja prowadziła intensywne działania, a ofiara z ranami kłutymi trafiła do szpitala. Co wydarzyło się tej nocy? Zobaczcie sami. Podczas nocy z soboty na niedzielę, która przypadała na dziewiątego do dziesiątego sierpnia, na terenie osiedla Piaski miało miejsce niepokojące zdarzenie w pobliżu blaszanych pawilonów handlowych. Było to miejsce brutalnej bójki, w wyniku której do szpitala trafił około trzydziestoletni mężczyzna. Miał liczne obrażenia, w tym szczególnie niebezpieczne rany kłute kończyn dolnych oraz urazy głowy. Funkcjonariusze z Wydziału Kryminalnego Policji niezwłocznie podjęli działania na miejscu zdarzenia, próbując ustalić okoliczności i przebieg tego incydentu. Nasza redakcja Gazety Powiatowej otrzymała sygnał, że na granicy osiedla Piaski, przy blaszanych pawilonach usytuowanych wzdłuż ulicy Zegrzyńskiej, mogło dojść do poważnego przestępstwa. Z informacji, które udało nam się zdobyć, wynika, że już w sobotnią noc około godziny dwudziestej trzeciej zero zero w rejonie pawilonu, który od lat znany jest z istniejących tam automatów do gry, pojawiły się służby ratunkowe. Na miejscu zastano mężczyznę w stanie wymagającym pilnej interwencji medycznej. Doznał on poważnych obrażeń, a rany kłute kończyn dolnych wskazywały na użycie noża lub innego ostrego narzędzia. Ze względu na ciężki stan zdrowia poszkodowany został niezwłocznie przewieziony do szpitala. Według naszych informacji mężczyzna miał około trzydziestu lat. Dramatyczny przebieg zdarzenia znajduje potwierdzenie w dalszych okolicznościach. Jeszcze w poniedziałkowy poranek najemcy znajdujących się w pobliżu pawilonów handlowych starali się usunąć plamy krwi, które pozostały na chodniku wokół miejsca bójki, co wyraźnie świadczy o intensywności starcia. Tymczasem policja rozpoczęła swoje czynności dochodzeniowe i w poniedziałkowy poranek jedenastego sierpnia redakcyjnie próbowaliśmy uzyskać szczegółowe informacje od Komendy Powiatowej Policji w Legionowie na temat sobotnio-niedzielnych wydarzeń. Ówczesna rzeczniczka prasowa, nadkomisarz Justyna Stopińska, potwierdziła interwencję funkcjonariuszy w rejonie ulicy Zegrzyńskiej. Poinformowała również, że prowadzone są czynności procesowe w celu wyjaśnienia sprawy. Jednak ze względu na interes prowadzonego dochodzenia żadnych dodatkowych informacji na razie nie ujawniono. Zwiększone zainteresowanie tym incydentem potwierdza, jak istotne i delikatne jest postępowanie wyjaśniające prowadzone obecnie przez służby. Problem związany z tym niebezpiecznym miejscem był już wcześniej nagłaśniany.
W swoich wcześniejszych publikacjach Gazeta Powiatowa wielokrotnie wskazywała, że w omawianym rejonie, w niektórych pawilonach, może być prowadzona nielegalna działalność hazardowa. Polega ona głównie na wykorzystaniu zakazanych automatów do gier, które, choć nie powinny się tam znajdować, przyciągają zainteresowanie osób poszukujących szybkiej i ryzykownej rozrywki. Sprawa staje się jeszcze poważniejsza w kontekście coraz częstszych konfliktów, które wybuchają między bywalcami tego miejsca, szczególnie w późnych godzinach nocnych. Takie zatargi niejednokrotnie kończą się bójkami, co stwarza zagrożenie zarówno dla uczestników, jak i postronnych przechodniów. Z przeprowadzonych dochodzeń udało się dowiedzieć, że w przeszłości co jakiś czas przeprowadzano akcje, w ramach których z tego punktu zabierano wspomniane automaty do gier, jednak działalność ta nie została całkowicie wyeliminowana i wciąż ma się dobrze. Obecna sytuacja dowodzi, że nielegalny proceder dalej się rozwija, co jest powodem do dużego niepokoju wśród mieszkańców okolicy oraz samorządowców. Na dzień dzisiejszy, dokładnie jedenastego sierpnia, skierowano w tej sprawie pytania do Krajowej Administracji Skarbowej, która często angażuje się w podobne interwencje związane z łamaniem przepisów dotyczących hazardu. Według nieoficjalnych informacji pozyskanych z zaufanych źródeł, przedstawiciele tej instytucji rzeczywiście podjęli działania w tym regionie w miniony weekend. Jednakże pomimo usilnych starań wciąż nie ma oficjalnego potwierdzenia i szczegółów dotyczące wyników ich interwencji. To pokazuje, jak ważne jest utrzymywanie stałego nadzoru nad miejscami, które potencjalnie mogą stać się ogniskami przestępczości.
Kliknij suba po więcej ciekawych wiadomości.